Cześć wszystkim, z tej strony Michał z MacuStudio, a oto drugi odcinek Minecraft Macu Playing. Znajdujemy się tutaj, gdzie poprzednim razem. E, w sumie to teraz zaczyna słońce zachodzić, także nie wiem, czy jest sens gdzieś z domku wychodzić. E, ale dobra, to ten. To... E, kurczę, zapomniałem, co chciałem powiedzieć. Ale to dobra, to się nic nie stało, prawda? Generalnie chciałem zrobić to od tamtego odcinka. Zrobię sobie skrzynkę. Hę, hę. A, i sobie tam schowam te wszystkie aprikorny, nie aprikorny. Prawda? Mm. Słonko jeszcze sobie zachodzi. Ja tutaj zrobiłem, prawda, taki mostek, prawda? Normalnie on jest y, niesamowicie y, konstruktywny. Ta. No jak to ja, no nie? Ja jestem po prostu najbardziej konstruktywny. O, Vulpix. Człowiek na ziemi. Myślę, że jak wstanie nowy dzień, to wam pokażę e, coś, co jest chyba najważniejsze w... O kurde. W całym tym Pokemodzie, czyli jak wypuszczać i... nie wiem, walczyć z tymi Pokemonami. Jeszcze tylko w nocy, dobra. Mm. Czy ja coś mam takiego, którego, co mógłbym ewentualnie jeszcze tu zostawić? Mam a, sześć nasion, które e, można powiedzieć zebrałem poza odcinkiem. Legniemy sobie teraz na chwilkę. Dobra. Normalnie ludzie, bieremy się do roboty. Hmm. Tu gdzieś był ten Vulpix. Ja go póki co jeszcze trochę zleję. Raz, może dwa. No dobra. Teraz naciskamy Ctrl i skoro Growlithe, Growlithe to jest mój pierwszy Pokémon, to naciskamy jedynkę.
E, aha. W sensie, że ja nie wiem, mam wam jakoś to ułatwić? W sensie, nie, no dobra. Proszę bardzo. O, i nasz Growlithe awansował właśnie na drugi level. Jestem z niego bardzo dumny. Ta, jak pierun. Ym. <clears throat> I ten. Trzeba będzie, skoro mi już tutaj sobie... W ogóle kto to zasadził? E, skoro już mi sobie tutaj zboże rośnie, to trzeba by się było zastanowić nad jakąś, nie wiem, farmą może, albo czymś takim. W sensie hodowlą zwierząt. To też mi się potem przyda. E, zwłaszcza wełna do robienia e, tego, tamtego. No, Pokédexa. Poza tym będę próbował chociażby zrobić e, taki, można powiedzieć, pomnik Pokemona, także będzie mi potrzebne bardzo dużo e, wełny. Ale jeszcze się będę zastanawiał. O właśnie, no to e, tutaj jest prośba dla wa-, do was, abyście w komentarzach e, napisali, jakiego Pokemona mam zbudować. Oczywiście z pierwszej wersji, takiego, który byłby w Pokemodzie. Aj, ty kurde. Ty. Ta. Mhm, czyli tam dalej już nic nie ma. E, wrócę sobie do domku. O, patrz. I sprawdzę, czy się wszystko ładnie nagrywa. I wrócę do was za chwilkę. Także chwilka. Okej, jestem z powrotem. Zobaczę, ile mam drewna. Jezu. Co? Aha, dobra. Zapomniałem, że mi Adam pomajstrował trochę przy yy, skinie. <laughs> What is Squirtle? Czwarty level. Ale śmieszny. Dobra. Caterpie. Ty, Gastly normalnie, nie wierzę. Cie, ale póki co to mam siedem nasionek. Przydałoby się e, powiększyć trochę farmę. Mhm. Mhm. No dobra.
Zobaczymy, ile mi starczy nasion. Jeszcze jeden. No dobra. Jak jeszcze jeden, to proszę bardzo. Teraz tak, łopata, łopata, łopata jest. A. <laughs> Wieją mi. Okej. Owca! Owca! Tam! Widzicie ją? Ja też! Fajnie. No bitch please. Dobra. Skoro tak stawiacie sprawę, to nie pozostaje mi nic innego, tylko zrobić yy, nową łopatę. Ta, jak zwykle. Zrobię sobie teraz z kamienia, będzie trochę trwalsza. O, i Ratata pierwszy level, świetnie. Myślę, że w następnym odcinku będziemy mieli yy, sporo Pokemonów do łapania. Tak mi się wydaje. Potem te wszystkie niedoskonałości się naprawi. Teraz zależy mi trochę na czasie. Cyk, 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 cyk. Proszę bardzo. Prawda? Te wszystkie drzewa też się pościna. Oj, jak. <laughs> W sumie to tutaj chyba nie, nie ma sensu tego robić, ale dobra. Fuck. Się zapomniałem, który to był przycisk. <laughs> A. No nic. Dirta mam. Schodki równe są. Albo jeszcze przedłużę o jeden. Oj, lekko przycięło. O, słońce chyli się ku zachodowi.
Cie. No cóż. Ewentualnie wykopię sobie albo wydobędę trochę drewna, się zrobi mostek na tamtą stronę. Drewno już trochę mam, ale nie, jeszcze trochę by się przydało. I tak muszę iść do domku. W sensie do bazy, bo to jeszcze <laughs> domkiem tego nie można nazwać. Ale spokojnie, my to załatwimy. Chyba jakoś tak to... O, właśnie się robiło. Potrzebowałem całego staka tego drewna. Tak mi się wydaje, że tyle mi wystarczy na mostek. Cyk, dobra. Nie będę e, wykopywał wszystkich po kolei, tylko będę tak, tak sporadycznie. Znaczy może nie sporadycznie, ale co jakiś czas je wycinał. To tutaj to trzeba na sto procent wyciąć. Okej. Okay. Jeszcze gdzieś było takie, o właśnie, tu było to drzewo. <laughs> Ja myślałem, tam jest jakaś fioletowa owca, to ratata, Boże. Uuu, ale faza. Trochę brzuski też nie zaszkodzi, także zetnę sobie tamtą. Ho, ho. Okej. Uuu. Ciemne drewienko też się przyda. Ale nie. W sumie to zaraz się powinno już ciemno robić, <laughs> także ja nie wiem, co jeszcze na dworze robię. Grow light.
Dobra, teraz to już się na sto procent ciemno robi. Muszę zobaczyć, ile ja mam tego drewna. Myślę, że taki ładny mostek może już mi starczy, może nie będę potrzebował staka całego. <gasps> Ponita! Uuu, ale ładna. Spróbuję złapać, może się uda. Lipa, lipa, lipa. No ale nic. No to tak, drewno na deseczki. Tu jeszcze płotki. Fuck. No, idealnie. Tam się ciemno zrobiło, że można iść spać. Hmm. Teraz to już w sumie nie pamiętam, jak się robiło przycisk. Nie. Mimo że to robiłem w poprzednim odcinku. <laughs> O Boże. <clears throat> Jest przycisk. Capricorny trzeba wziąć. Ta. Może zrobię coś takiego, że po prostu będę się zajmował tylko i wyłącznie ognistymi Pokemonami. To też jest... Co to w ogóle? Ach. Adam, Adam. Hehe. No to chodź tu. Panitko. Na, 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 na. No chodź do tatusia. Trzeba się jeszcze troszkę zbić.
Teraz <laughs> ryzykować nie będę uderzenia, albo dobra. Fo. No kurde. Lipa. Tak się kończą zabawy, drogie dzieci. A ja chciałem mieć tylko Ponitę. Ten odcinek jest bardzo smutny. Ponitka mi spadła. Ja. Troszkę Lipton. Ło, Koffing tam jest. Bardzo ładnie. Ta, ale... No dobra. Cyk. Może jeszcze raz cyk. Cyk, cyk, prawda? To już będzie na takie... Tak na szybko. Teraz... Gdzie miałem siekierę? Siekiera jest tu. Dobra. Cyk, cyk, prawda? Ty spadaj. Bum, bum. Tak, tylko że to nie ma tak wyglądać, tylko to będzie inaczej wyglądało. Ale póki co to będzie koniec tego odcinka. Dzięki, że oglądaliście. To był już drugi odcinek Minecraft Macu Playing. No i do następnego w sumie odcinka. Na razie.